Ileż tam było kwiatów po miedzach, w zbożu pławatki, konkole, maki. Jak cudownie. Do tego całe obszary ziemniaków kwitły. Wyglądały jak jedna biała piana. A łąki, ileż w nich było kwiatów, jakie kształty, jakie kolory, ileż różnych gatunków ziół. Ludzie wstawali o świcie i mieli wielkie obszary pola. A nie było żadnych maszyn. Cały przyrząd do pracy to pług, sierp i motyka. A lata były gorące, więc zanim słońce wyszło, nie jeden już się dobrze napracował. Pole piaszczyste, kamieniste, to też i plony liche.
Choć dzieciństwa nie mieliśmy, jakie dziś mają dzieci, za to chowaliśmy się jak te ptaki wolne czy motyle pośród pól i łąk i lasów pełnych kwiatów i owoców, których nasze wnuki już nie zaznają.
Michnowie, Michnowie, cóż się stało tobie? I jam nieszczęśliwy, com chodził po tobie. I jam nieszczęśliwy, com chodził po tobie. Chodzą partyzanci po wiosce Michnowie, żandarmi otoczyli, klęskę sprawią tobie. Żandarmi otoczyli, klęskę sprawią tobie.
Dziennik parafialny. Nadszedł dzień dwunastego lipca. Tragiczny dla Michniowa i całej parafii. Niemcy otoczyli wieś liczącą sześćset czterdzieści dwie dusze. Wszystkich mężczyzn dających się do pracy zatrzymali w lesie. Tymczasem we wsi przeprowadzili rewizję, a pod wieczór zapalili dziewięć gospodarstw i poczęli zwozić mężczyzn z lasu i żywcem rzucać do palących się zabudowań.
Matka powiedziała, że za Olchą, na łące, stoją Niemcy. Cały dom zerwał się na nogi. Byliśmy wszyscy, z wyjątkiem jednego brata, który był wtedy w oddziale partyzanckim. Czworo dzieci, trzech synów i pięcioletnia siostra, więc nie wiedzieliśmy, co robić. Wieś była otoczona.
Czym to groziło, zdawaliśmy sobie sprawę. Tylko nie wiedzieliśmy, od czego zaczną. O jakimś oporze, bronieniu się nie było absolutnie mowy. Ale wiedzieliśmy, że od strony Suchedniowa zaczynają wychodzić ludzie i że nie zawracają ich Niemcy. Łudziliśmy się, że ich przepuszczają. Ja, piętnastolatek, ze starszym bratem, pracowaliśmy w lesie, jako drwale. Inny z braci pracował w fabryce Stańskiego, w Suchedniowie. Wobec tego postanowiliśmy, żeby ojciec został w domu, z matką i z siostrą, a my trzech idziemy rzekomo do pracy. Kiedy doszliśmy do brzegu wsi, zobaczyliśmy, że w głębokim rowie, w lesie, wszyscy ci, którzy szli do pracy, leżą twarzami do ziemi. No i tam ułożyli i nas, obok siebie, trzech braci. Leżeliśmy dłuższy czas. Słychać było strzały, już palił się dom Teofila Materka. Koło lasu przyszła grupa Niemców i zaczęli wyczytywać nazwiska. Materków, Obarów, no i Krogulców, czyli nas. To takie, których w kadrze partyzanckiej było najwięcej. Usłyszałem swoje imię i nazwisko. Wiedziałem, że we wsi jest jeszcze drugi Władysław Krogulec i wiedziałem, że był w oddziale. I w tym czasie jeden z moich braci powiada, że tu obok leży Władysław Krogulec. Wtedy jeden z Niemców doszedł do mnie i wyrżnął mnie tak w twarz, że wyplułem dwa zęby. Jednak dzięki bratu żyję, bo koleje losu potoczyły się inaczej, niż mieli to zamiar uczynić Niemcy. Nas, tych wyczytanych, ułożyli osobno, trójkami, właśnie obok tego palącego się domu. Jedną, pierwszą trójkę wzięli na przesłuchanie. Oni tam byli okropnie bici. Wtedy żandarmi przyszli po nas, po tę następną trójkę. Mnie złapał za kołnierz Niemiec. Potężne szwabisko takie. Jego twarz, jego sylwetka utkwiła mi doskonale w pamięci. Sądzę, że na zawsze.
Szyję miał obwiązaną chustką, w czarne grochy. W tym czasie wśród Niemców zapanowało zamieszanie. Wtedy miał przyjechać podobno Meyer, komendant żandarmerii z Kielc. Zmienili swoją koncepcję. Nas zostawili w spokoju. To znaczy tych, których mieli na liście. A po pozostałych mężczyzn, około stu, podjechały dwa puste wozy. Załadowali ich. Tośmy widzieli, bośmy niedaleko od nich leżeli. Potem dowiedzieliśmy się, że podwieźli ich pod cztery stodoły i tam żywcem spalili. Razem z nimi moich dwóch starszych braci.
Kiedym biegła przez Michniów, to widziałam, co po stodołach byli popaleni. Jeden tak łokręcony był przy ogniu. Ręce miał popalone. Włosy miał opalone. Gruba, tak się nazywał. Pracował na wytwórni. Bidny był, bo dzieci miał siedmioro. Jeden rok, cztery, siedem lat, dziesięć, dwanaście. Wszystko pozabijały. Podobno uciekł z tego ognia, ale go złapali i przytrzymali przy tym ogniu. Ręce miał potąd upalone. A tam sterta narodu, co się popaleła. Obok była wielka woda. To braliśmy wiaderek i leli potem. Mówimy sobie, może ktoś pozna, jak przyjdzie, to pozna. Mojej bratowej brat nie uciekał, ale go wrotami wepchły do stodoły i upaleła mu się jedna ręka. A tak był cały. Pas miał na sobie, bo był gajowym. Tak jak ta lezał przy tym i paleł się. Tak chyciłam za wiaderko i zaczęłam lać. Dużo tak.
Ze później się poznano, ze to on.
W nocy partyzanci stacjonujący w pobliskim lesie umyślili odwet. Napadli na pociąg wojskowo-cywilny i wysiekli maszynówkami wielu pasażerów. Następnie wycofali się w stronę Michniowa. Pościg niemiecki nie poszedł za partyzantami, ale zatrzymał się na Michniowie.
Drugiego dnia zamordowana została moja matka i pięcioletnia siostra.
Materkowo tys zginęła. Jadzia, co to sklep miała, łona jem tym Niemcom gotowała jeść. A jak odchodzili, to dom zapalili, a ją zabili. Lezała na podwórku. Syn jej młody schował się na górę w siano. Jak łoni odchodzili, byli już pod górką, to zacon wyłazić. To dolecieli i masynowym karabinem go przecięli. Taki ładny chłop. Łobucyłam Niemców na górach. Naprzeciw domu. To zaczynam płakać. Mąż uciekł do lasu, bo mówili, że Niemcy nie będą bić kobiet i dzieci, tylko chłopów. Pięcioro nas było, dwóch synów, wnucka mała i siostrzenica. Modleli my się z nimi. Patrzę, a tu Niemcy idą z karabinem masynowym. Chcieli mu uciekać, ale Niemcy mówią: wracać, wracać! Ten syn, co miał dwanaście lat, bardzo dygotał. Mamo, gdzie ja się schowam? Naróz stają na progu, stawiają karabin masynowy i mówią: kłaś się, kłaś się! To po polsku mówili. Ja padłam na klecki i chciałam go obłapić za nogi. Tego, co był przy tym karabinie. A on chciał mnie kopnąć, ale się wykręciłam. Wnucka, co jej było trzy lata, zaczyna strasznie pisać. I tak się położyła wele mnie. I wtedy ten karabin masynowy zaczął strzelać. Jak się opamiętałam, to zobaczyłam, że mi się krew leje, ale nie wiedziałam skąd. Ale wnucka już nie piscyła.
Niemce poszły na sosę, a syn, co miał dwanaście lat, parskała z niego krew, a to Niemiec wrócił i strzelił mu za ucho. I zabił go, tego syna.
Wystrzelano mieszkańców, przeważnie kobiety i dzieci, w liczbie około dwustu czterdziestu. I całą wieś doszczętnie spalono. Uratowali się tylko ci, którzy uciekli w las lub do wzdołu, lub zostali wywiezieni do Niemiec.
Najdroższa mamusiu,
I stryjowie. W pierwszych słowach donoszę wam, że żyjemy i dzięki Bogu jesteśmy zdrowe.
czego też i wam z całego serca życzymy.
Dwa dni siedziałyśmy w areszcie w Kielcach.
Potem wywieźli nas do baraków częstochowskich i tu siedziałyśmy trzy dni.
Kiedyśmy przyjechały, zaraz przyszedł ksiądz do nas z klasztoru,
Wszystkie wyspowiadałyśmy się. Potem opowiedziałyśmy księdzu nasze położenie.
bo nas się pytał, czego tak strasznie płaczemy.
Po wysłuchaniu i on się rozpłakał.
Powiedział, że na drugi dzień przyjdzie i w naszej intencji odprawi mszę świętą.
Rano szykował ołtarz pod ścianą baraku. Zeszłyśmy wszystkie do niego i w czasie mszy przystąpiłyśmy do Komunii Świętej.
Przed samym odjazdem znów przyszedł do nas i na drogę dał każdej z nas książeczkę do nabożeństwa, medalik na tasiemce,
Różaniec i obrazek Matki Boskiej.
Częstochowski i udzielił nam błogosławieństwa.
Do miejsca, w którym jesteśmy, jechałyśmy pociągiem.
Przez sam Berlin jechałyśmy cztery godziny.
Każdego dnia żywiłyśmy się ćwiartką chleba i łzami.
Mamusiu kochana,
Kto by się tego spodziewał, że los nas tak rozdzieli?
kiedy wychodziłam z domu, nie myślałam, że ja już do niego nie wrócę. Gdy wychodziłam, był ukochany Kazik. I powiedziałam mu: zostań z Bogiem. A on odpowiedział: Idź z Bogiem i pamiętaj o nas. Ostatnie te jego słowa mam w sercu głęboko wyryte.
Podróż nasza trwała dziesięć dni.
Całe te dziesięć dni spędziłyśmy modlitwą.
I płaczem. Mamusiu droga, ja wiem, że tobie jest trudno teraz żyć i nie mogę sobie tego darować, po co ja ciebie z domu odeszłam.
Czy to już było takie przeznaczenie?
Wola Boża. Mamusiu, ty jesteś pomiędzy swoimi, a my tak daleko od swoich, bo dzieli nas przeszło tysiąc sto kilometrów. Ach Jezu, po co to wszystko się tak stało?
W jednej wsi jest nas trzy. Zosia, Adela i ja. Uprosiłyśmy sobie chyba u Boga.
I Matki Najświętszej. Wszystkich było nas z Michniowa dziesięć. I wszystkie tak porozdzielane, że każda z tamtych jest na innej wsi. I to daleko od siebie.
A nas Bóg złączył. Mamusiu, robić tu mamy co, bo baor ten posiada pięćdziesiąt murg ziemi.
Życie jest tu bardzo dobre.
Chleb stale podwójnie smarowany.
Ale cóż z tego, kiedy na myśl o domu do gardła to nie chce wchodzić.
Mamusiu, proszę mi nic nie przysyłać.
Stryjenko kochana, pocieszajcie mamusię, bo ja sobie wyobrażam, jak teraz wygląda.
Otrzymałam list od Władka. Napisał bardzo mało. Wiem tylko, że domu już nie ma. I nie wiem, jak się mam modlić.
Kazia nie ma, szwagra nie ma.
Nie ma.
Straszne to były dni. Patrzeć na błąkające się dzieci, na rozpacz i ból pozostałych po stracie. Spalone zwłoki wójt Suchedniowa zwoził na rozkaz Niemców do wspólnego dołu, na miejsce pochowania, które zostało zaorane.
Ojcowie z synami,
Leżą już pobici,
Lista pomordowanych.
ziemia krwią zalana,
Pająk Irena, lat dwadzieścia osiem.
wioska w ogniu świeci.
Biela Janina,
Jedna młoda matka
lat dwadzieścia siedem.
dzieciątko podnosi,
Biela Bogdan,
kleka przed żandarmem, o litość go prosi.
rok i cztery miesiące. Sanocka Józefa, lat czterdzieści.
Ach, drodzy panowie, co robicie z nami?
Marcinkowska Emilia, lat trzydzieści osiem.
Co wam winny matki
Dzierżyło Janina,
z małymi dziadkami?
lat szesnaście.
Niemiec na te słowa bagnet w dziecko wbija, a matka zemdlona piersią je
Kołomańska Janina, jeden rok i trzy miesiące. Harabin Katarzyna, lat pięćdziesiąt jeden.
zakrywa.
Ciszek Józefa,
Niech kużdem popatrzy po wiosce Michniowie.
lat czterdzieści pięć. Miasek Anna,
Dziś ci się przyśniła twoja dziatwa w grobie.
lat czterdzieści trzy. Wąsik Kazimiera, lat dwadzieścia cztery.
Już i wioska płonie, dymy w górę walą, matki z dziećmi swemi w stodołach się palą.
Krogulec Florentyna, lat pięćdziesiąt. Krogulec Julian, lat szesnaście.
Tyś wiosko pod lasem, ojczyzną żołnierzy,
Krogulec Anna, lat sześć. Krogulec Maria,
niech kużdem popatrzy,
lat dwadzieścia pięć.
co tu trupów
Materek Maria, lat sześćdziesiąt.
leży.
Materek Karolina.
Ptaszki śpiewają. Dlaczego dzieciom tak wesoło? Rozpoznałam moją siostrzyczkę. Postrzelili ją w głowę. Ale ją znalazłam.
Cicho. Wszystko było spalone. Rączki są upalone. Nóżki są upalone. Wszyscy byli tacy spaleni. Tyś wiosko pod lasem, ojczyzną żołnierzy, niech każdem popatrzy, co tu trupa leży. Co tu trupa leży.